Witam wszystkich, z tej strony Loczek. Dzisiaj przygotowałem dla Was Free for All na mapce Scrapyard. Używam tutaj tryhardowej klasy. Pomyślałem, że tak sobie pogram dla odstresowania się w Modern Warfare dwa i pomyślałem, że wezmę U M P z tłumikiem, maraton moc obalającej ninja. Czyli podstawowa tryhardowa klasa. I na dobrą sprawę to jest jedyna tryhardowa klasa w Modern Warfare dwa. Jak będziemy chcieli zrobić tryhardową klasę w Black Ops, hmm, to każdemu na pewno kojarzy się z tryhardem FAMAS lub A K siedemdziesiąt cztery U. Chociaż A K siedemdziesiąt cztery U zostało tak znerfione, że to, to jest broń gówno teraz. Chociaż metka została dalej przypięta, że A K siedemdziesiąt cztery U jest bardzo dobrą bronią, ale tak patrząc, FAMAS jest bronią overpower w Black Opsach, a w Modern Warfare dwa U M P. Po czym możemy scharakteryzować broń overpower? No na pewno po tym, że dużo ludzi ją używa. Kiedyś tak na pewno było z A K siedemdziesiąt cztery U w Black Opsach, ale dlaczego? Broń na pewno musi być celna, musi dobrze strzelać z biodra, no i musi być szybko strzelna. No i na pewno musimy nią szybko zabijać, musi nam się nią dobrze grać. No i U M P jest taką bronią. A na przykład i perki, jakie tutaj widzicie, to są perkami najlepiej dostosowanymi do tej broni. A jakbyśmy mieli wybierać perki w Black Opsie, to to co będzie overpower? Sam nie potrafię tego sprecyzować. No na pewno nawet Sleight of Hand nie nazwałbym y, podstawą do takiej klasy, bo z pewną ręką można robić jeszcze lepszą siekę. Oczywiście wnerwia mnie w długie, dłuższe przeładowywanie, ale naprawdę mając tak podwójny magazynek, można naprawdę wiele skorzystać strzelając z biodra. W tym meczu już mi się, widzicie, naboje kończą do mojego U M P, bo się dość wystrzelałem szybko. Y, Harrier robi swoje, Pavlow też. Jak się na pewno domyślacie, bo już widzicie, że jedenaście killstreak, a żaden chopper czy A C sto trzydzieści mi nie wskoczyło. No, czyli moim następnym killstreakiem jest nuke. No jeszcze się przekonacie, czy go wbiłem. Tutaj tym spasem udało mi się zabić gościa i podnoszę A K czterdzieści siedem. Na razie zwolnię trochę tempo wrzucania filmów. Na pewno do premiery Modern Warfare dwa jeszcze jeden lub dwa filmy, nie licząc tego, się ukaże. No, przepraszam, nie Modern Warfare dwa, Modern Warfare trzy. Ostatnio usłyszałem, że powinien być feature, teatr, teatr w Modern Warfare trzy, jak był w Black Opsach. Mam nadzieję, że troszeczkę poprawią y, opcję detekcji ruchu, która zależała od hosta, mm, ponieważ nie mie-, gdy mieliśmy słabe połączenie, nasze strzały często padały obok przeciwnika No i to wyglądało po prostu śmiesznie. Mam nadzieję, że poprawią to, ale nie będę zły, jak zostanie ta opcja tak samo. Po prostu mi to bardzo pomaga. Nie gram na telewizorze z funkcją, znaczy z funkcją z wyjściem, komponent, a jak wiadomo H D P V R, którego używam, ma wejście komponent, nie H D M I, a ja gram na monitorze, który ma tylko wejście H D M I, no i muszę się przenosić z konsolą. I tak jak ten mecz musiałem zagrać na telewizorze, który normalnie nie gram, a byłem zdziwiony, że taki mecz mi wyszedł. Jak mówię, był to pierwszy mecz, który włączyłem na tym telewizorze, ale tak... <clears throat> No, zbliża nam się koniec roku. Jak na koniec roku oczywiście wychodzą świetne gry. Będzie to na pewno Uncharted trzy, którego jak ochłonę po Call of Duty na pewno jakoś tam wciągnę do siebie i spróbuję przejść. Znaczy spróbuję, na pewno przejdę. Jedynkę i dwójeczka mi się bardzo podobała. Z trójką na pewno nie będzie inaczej. Chociaż oczywiście Uncharted trzy cenię tylko za singla, jakoś tam multi z trzeciej osoby a la Gears of War nie podchodzi mi. Dokładnie nie wiem, kiedy wychodzi najnowszy Counter-Strike, ale będzie to gierka, która ukaże się na PlayStation Store i Xbox Live Marketplace. Będzie w cenie około pięćdziesięciu pięciu złotych i na pewno się na nią skuszę, ponieważ jestem ciekaw, jak może wypaść takie połączenie. No jak można grać na konsoli? No jak można grać na konsoli PlayStation trzy i jednocześnie grając z ludźmi na P C-ta? Czy to naprawdę konsolowcy dostaną tak po dupie? No na pewno gracze ogarnięci na myszkach złoją konsolowców, bo taka jest prawda. Ale gracze niedzielni, którzy grają z graczami niedzielnymi, naprawdę, na pewno będzie to ciekawym doświadczeniem. Tak na koniec chciałem wam polecić dwa kanały. Są to kanały... Jest to kanał Riza, który gra na P C. Na razie ma dwa filmiki z Modern Warfare dwa, ale komentarz był bardzo syty i mi się podoba. Mm, właśnie tutaj Nuke, tak, tak urwałem trochę wątek, bo Nuke tutaj został wbity. Ten koleś mnie ubił, ale dwadzieścia sześć na jednego i już kończę. I drugi kanał, kanał Markiego. Oba kanały znajdziecie w, w deskrypcji. Marki gra na P S trzy, na razie nie ma nagrywarki H D, ale bardzo podoba mi się jego komentarz. Oczywiście zainteresowanych mam te kanały także w polecanych u siebie na kanale, bo są godne polecenia. No i was wszystkich zapraszam do odwiedzenia ich kanałów i powiedzenia, że jesteście ode mnie. Ja was pozdrawiam, mówi do was Loczek, do usłyszenia.